No i można śmiało powiedzieć, że powoli wchodzimy na podium, ponieważ mm, królowa Elżbieta istnieje w ścisłej czołówce osób, które, głów koronowanych, które w sumie e, wchodzą na podium i najdłużej rządzą. ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prześcignie Jana drugiego Liechtensteina jako trzeci monarcha w rankingu. No i w przyszłym roku będzie również obchodzić swój platynowy jubileusz. Królowa Elżbieta w sumie, która jest najdłużej panującą monarchinią Wielkiej Brytanii, przygotowuje się właśnie do obchodu swojego platynowego jubileuszu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Królowa, która miała dwadzieścia pięć lat, gdy jej ojciec zmarł szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, w lutym przyszłego roku w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat osiągnie siedemdziesiąt lat panowania na tronie, czyli platynowy jubileusz. W ostatnich latach królowa Elżbieta druga przewyższyła kilku swoich przodków pod względem długości ich panowania. Jej prababka Wiktoria panowała przez sześćdziesiąt trzy lata i dwieście szesnaście dni, podczas gdy jej dziadek Jerzy trzeci panował pięćdziesiąt dziewięć lat i dziewięćdziesiąt dwa dni. Yy, oczywiście dane podaję na dzień osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Elżbieta druga ukończyła sześćdziesiąt dziewięć lat i dwieście osiemnaście dni panowania. No ale brytyjski monarcha stoi również na podium najdłużej sprawujących władzę władców na świecie. Obecnie zajmuje trzecie miejsce w tym właśnie rankingu, przewyższając w dwa tysiące dziewiętnastym roku cesarza Franciszka Józefa pierwszego z Austrii, który miał sześćdziesiąt siedem lat panowania. Natomiast no, nieubłaganie na czele listy monarchów, którzy rządzili najdłużej w historii świata, stoi słynny król Słońce Ludwik czternasty z Francji, a to tylko i wyłącznie dlatego, że wstąpił na tron w wieku czterech lat i panował następne siedemdziesiąt dwa lata i sto dziesięć dni. Elżbieta druga przewyższyłaby panowanie Ludwika czternastego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Na drugim miejscu w tym rankingu jest król Tajlandii Bhumibol Adulyadej, znany również jako Rama dziewiąty, który wstąpił na tron w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku po tajemniczej śmierci swojego starszego brata. Został on koronowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. No i Rama dziewiąty panował aż do śmierci w dwa tysiące szesnastym roku, rządząc przez siedemdziesiąt lat i sto dwadzieścia sześć dni. Na trzecim miejscu jest oczywiście Jan drugi z Liechtensteinu, który miał panowanie siedemdziesiąt lat i dziewięćdziesiąt jeden dni. To było w sumie najdłuższe panowanie w historii Liechtensteinu. Jeśli królowa Elżbieta druga osiągnie siedem dekad panowania, to ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prześcignie Jana drugiego jako trzeciego monarchę i na podium mm, oczywiście stanie, a dwunastego maja by oczywiście prześcignęła e, ramę dziesiątego. Także jest już de facto w bardzo, bardzo ścisłej czołówce. Trzymajmy za nią kciuki.